Cześć. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy. Święta świętami, ale do roślinek trzeba zajrzeć. Trzeba popodlewać. Trzeba pootwierać budy, no bo u mnie budy jeszcze są. Otwieram teraz dach w Waszyngtonie trochę, bo znaczy dzisiaj pierwszy raz w sumie otworzyłem. Ale ten, bo już za bardzo tam się grzeje. Na razie jeszcze nie odkrywałem niczego praktycznie tutaj. Tak na stałe. Cykas. No widać będzie trochę jakaś garść świeżych listków latem. No czekam jeszcze na ten jęzor zimna, który ma nadejść teraz po niedzieli. Nie wiem czego się po nim można spodziewać. Tu druga ważka. I później znowu zajrzę do prognozy pogody. Zobaczymy, jaka tam będzie, czy będzie jakaś tendencja na zimno, czy raczej tendencja na jakieś umiarkowane już ciepło. Pomarańcza. I pomału będę odkrywał. Daktylowiec tam nie ma za wiele co pokazać, bo okna małe. No. Kokos. O, przed chwilą go podlałem już tak prosto z węża. Tamta palemka to jest... A znowu zapomniałem. Archontophoenix. A też słabo widać tutaj. Basioki. A już musiałem go przycinać, bo mi się już wcześniej nie mieścił w tej budzie. Ale przyciąłem go i na nowo już zaczął odrastać.
No tutaj te moje welutiny. Tutaj jeden z tych pieńków welutiny ostatnio też przycinałem i zauważyłem, że to już taki był jednolity kaczan w środku. Nie miał tej warstwowej budowy na przekroju. Czyli ten pieniek już wypuszczał kwiata. Już kwiat był w drodze do wyjścia. Także jakby lato było dłuższe w tamtym roku, no to by zakwitło. Pozostałe welutinki tutaj, pozostałe odrosty odrastają. Bo poza jednym tym chyba, to chyba główny, już nie wiem. Ale te poboczne widać odrastają. O, ta gigantea zaczęła listka jakiegoś na razie niepozornego, malutkiego wypuszczać. A tutaj posadzę tą gunerę. Gdzieś w tym miejscu tutaj manikatę. Będzie miała kilka metrów ładnych tutaj do tego, do bambusów. Ale to zobaczę w przyszłości, jak te bambusy się będą zachowywać. Ostatnio pokazywałem mi tutaj takie, ostatnio pokazywałem zmarznięte takie roślinki, które mi tam pomarzły, te palemki małe. Zapomniałem pokazać tego bambusa. To jest Vivax. Vivax, ale malutki, bo mam tam drugiego, zaraz pokażę. I ten malutki przymarzł przez te ostatnie przymrozki, jakie były, tam dwa razy po -9 prawie, no i kilka razy około -6. No to czyli ten mały przymarzł. Tutaj ten to nie wiem, co to za jeden jest, a drugi Vivax tutaj jest. Ten już był trochę większą sadzonką kupioną na szczęście. Na szczęście nie kupiłem. Kupiłem tylko jedną taką malutką, a pozostałe już trochę większe. Jednak lepiej te większe kupować niż takie malutkie. I te większe ładnie się trzymają. Kilka liści ma takich podsuszonych. No ale to tylko kilka, a reszta jest zieloniutka. Te inne, dwa inne bambusy. Tu jest taki jeden z zielonymi pędami. On ma chyba na razie zielone, a chyba mu zżółkną.
Zielony. Niektóre zielone, a niektóre są takie żółtawe z zielonym paskiem. To się trzyma. I tu jest też taki jeden żółty. Nie wiem, karteczka może gdzieś tam głębiej jest przykryta ściółką. Ale poprzysychało tylko mu tutaj, co ponad płot wystaje, nie? No czubki. Na czubkach trochę. Tu jeszcze raz podszedłem do tej waszyngtonii. No tu pokażę wam tą tinktorię Gunnerę. Zaczął listek odrastać. Tamte dwa takie kupne, co były, no podeschły, ale ten, który wyrósł już u mnie, no ładnie się trzyma. Jest masa, masa małych listków. Widać chyba już nowa sadzonka. Także na razie wygląda tinktoria dobrze. Tamtych roślin w szklarni tej z pożaru na razie nie pokazuję. Pokażę wam za jakiś czas dopiero. Zaraz przejdę jeszcze do... A może jeszcze tu pokażę tą. Rzadko ją pokazuję. Karłatka, ta karłatka cerifera. Srebrna. Odrosty widać. No. No, mógłbym pewnie już je odkrywać, ale no nie chcę, żeby jakieś tam przyjdzie może -5 i zahamuje im wzrost cały na jakiś dłuższy czas i po co, to niepotrzebne. Niepotrzebne mi to. Tu jest ta druga kępa tych velutin. Na razie nie widać jakoś, żeby odbijały. Zaraz przejdę jeszcze tam do tych bananów na wyspie. No mówię, nie odkrywam tych palm jeszcze, bo te -5 może przyjść i to skutecznie przyhamuje je ze wzrostem. A teraz w tych budkach one się grzeją ładnie, tam już zaczynają, widzę, rosnąć. Znaczy w sumie całą zimę nawet niektóre rosną. Także nie ma potrzeby, nie zależy mi na tym, żeby jakoś na siłę je tak szybko odkrywać.
Co tam nie widać? Nie widać tego liścia Maurelasa. O, klap czy co? Ale trochę mu się przyklapło. Albo złamałem go przykrywaniem już na noc, bo o, tak był. Tak był wcześniej. Jak go odkryłem parę dni temu, no to było 2 cm ponad ścianami. Teraz już jest jakieś ze 20 dobre centymetrów powyżej ścian, no ale przykrywam go na noc. Także zaginam go i łamie się przez to ten liść. Tak samo zakrywam na noc tutaj te basioki. No dzisiaj go będę musiał przyciąć, bo już mi wyrasta ponad budkę. No i tak wyglądają basioki posadzone w tamtym roku jako małe. A tam pokazywałem te welutiny, jak wyglądają, czyli welutiny są grubości tego małego odrosta. No i tutaj jeszcze mam tego Sikkimensis Red Tiger. Też go przykrywam na noc. No i tam jeszcze w tamtej budzie z drugiej strony też mam basioka tego nieogrzewanego, zaraz tam podejdę. No jestem tutaj koło niego. Dzisiaj na noc zapomniałem go nakryć. I troszeczkę mu końcówki zważyło, bo był lekki mróz. No zapomniałem. Wszystkie ponakrywałem, a tego zapomniałem. No, ale nic mu nie będzie. Liść laurowy, laur. No niestety usychanie postępuje. Trzeba będzie pozbierać liście do woreczka. Nadadzą się na zupę. Znaczy do zupy. Czy tam do czego to się daje. I nie wiem, może odbije gdzieś. Nie wiem, co się z nim stało. No ma sucho strasznie, cały czas. Znowu ma sucho, a niedawno podlewałem. No on jest w doniczce zadołowany. No i ten mróz chyba go zabił, albo go zasuszyłem.
Nie wiem, może odbije, bo on tutaj strasznie odrastał, tutaj z doniczki wszystko mu odrastało, co chwilę musiałem obcinać, bo rosło jak szalone. Zobaczymy. No widzę tam jakiś pęczek. Chyba odbije od tego, ale już nie będzie chyba na tym drzewku, tylko będzie jako krzak. Zajrzę jeszcze do brachyarmaty. No tutaj jest obok niej ta agawa amerykańska. Widać? No i tutaj armata. Tam jakieś te doniczkowa, a tu armata. No. No mówię, jeszcze przeczekam ten jęzor zimna, co ma nadejść i zacznę pomału odkrywać. Dobra. No to na razie.